Dzień dobry, mam na imię Jakub. Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiejszy film będzie w zasadzie kontynuacją ostatniego filmu, kiedy to opowiadałem e, o technice, o podstawowej technice, jaką stosuje alienator, czyli o oczernianiu. I dzisiaj chciałem krótko wspomnieć o tym, e, co robić, kiedy jesteśmy oczerniani. E, jak zachowywać się. Skąd wiemy, że jesteśmy oczerniani? No przede wszystkim wiemy, że, znaczy przede wszystkim musimy to przyjąć za jakiś mm, pewnik, że jesteśmy oczerniani. To jest jedna rzecz, no bo inaczej byśmy nie byli alienowani. Natomiast drugim, drugim takim, drugą wskazówką, po której można poznać, że jesteśmy oczerniani, to jest po spotkaniach z dziećmi, po tym jak się zachowują, co mówią, w jaki sposób mówią. Nikt nie zna swojego dziecka tak jak ty. W związku z tym ty wiesz, kiedy dziecko używa swoich słów i nagle kiedy wpada w taki tryb alienatora, kiedy mu się zmienia język, kiedy zmienia mu się słownictwo i zaczyna używać e, słów alienatora. E, Jestem przekonany, że, że od razu to czujesz i wiesz, że e, oho, to są jego albo jej słowa. E, co robić? No przede wszystkim pierwsza rzecz e, to e, czego nie robić. Pierwsza rzecz, której nie robić, to e, nie oczerniać alienatora. E, w sposób pośredni albo w sposób bezpośredni. E, przede wszystkim chodzi o to, że dziecko jest alienowane w domu i ono jest alienowane non-stop. W związku z tym, jeżeli spotka się z tobą i będą to dwa weekendy w miesiącu, no to też szkoda dziecka, że jeżeli ono przyjdzie na e, dwa weekendy w miesiącu, w związku z tym od jednego alienatora przyjdzie do rodzica drugiego i ten drugi rodzic z kolei będzie nadawać na alienatora. Czyli tak szczerze mówiąc, ten drugi rodzic alienowany przez te cztery dni staje się takim alienatorem dwa albo takim alienatorem drugoplanowym. W związku z tym odradzam to, chociaż wiem, że bardzo często jest taka ogromna chęć i ciśnie się na usta, żeby dziecku wyjaśnić, jaka była prawda, jak, jak to było, jak to wyglądało z twojej strony. Natomiast no, będziemy mącić dziecku w głowie, i, a musimy wiedzieć o tym, że tak naprawdę tutaj chodzi o, o dobro dziecka. Więc też nie byłoby wskazane, żeby z jednego domu, w którym, w którym jesteś ty oczerniany albo ty jesteś oczerniana, przychodzi do drugiego domu i wtedy słyszy oczernianie na temat rodzica, z którym mieszka.
To już wtedy będzie miało dziecko kompletny mętlik w głowie. My będziemy myśleć, że no nie wiem, spełniliśmy jakąś misję i że dziecku może wyjaśniliśmy coś. Absolutnie nie. Im, im, im dziecko będzie młodsze, tym, tym mniej będzie akceptować te, te nasze argumenty. Ja zauważyłem z doświadczenia, że, że wygląda to tak, że jeżeli dzieci są małe, takie między pięć a dziesięć lat i widać, że widać i czuć, że one są alienowane i ten alienator coś, coś im mówi na twój temat, to one to w sobie noszą, noszą, noszą i jak gdyby czekają okazję, żeby to wyrzucić z siebie. I tutaj też jest ważne, żeby, żeby właśnie przyjąć to, przyjąć to spokojnie, żeby, żeby być po prostu jak James Bond, kamienna twarz, bo przekonany jestem, że alienowane matki są określane jako chore psychicznie, jako wariatki, jako głupie, niestabilne emocjonalnie, a ojcom, jeżeli chodzi o ojców, to jeszcze, a jeżeli chodzi o ojców, to o mężczyzn głównie, to bardzo często dochodzi takie określenie, że jest przemocowcem. To jest taki, to jest taki klasyk alienatora. W związku z tym odradzam absolutnie krytykowanie alienatora w sposób pośredni albo bezpośredni. No załóżmy przykład, tak, że przychodzi syn do matki i mówi matce w pewnej chwili, wyskakuje z takim tekstem, że ale ty to jesteś wariatka. Przekonany jestem, że, że takie coś słyszy w domu bardzo często. I w momencie, kiedy, kiedy usłyszycie to, to takie pośrednie atakowanie alienatora może być, może brzmieć, kto nagadał ci takich bzdur, tak? Czyli wy z góry oceniacie. Tutaj też jest ważne, żeby nie oceniać tego, co dziecko mówi, bo ono mówi te rzeczy, które uważa, że wie i przyjmuje je za, za pewnik albo za jakąś prawdę objawioną od alienatora. I no też my prawdopodobnie nie czulibyśmy się fajnie, jeżeli my byśmy coś mówili, do czego jesteśmy przekonani, a ktoś by nam mówił, ale ty bzdury gadasz. To jest takie Od, odcięcie trochę od tej osoby. W związku z tym odradzałbym e, mówienie dziecku, e, kto ci takich bzdur naopowiadał, no bo wiadomo, że tutaj e, między wierszami chodzi nam o alienatora. Oceniamy dziecko to, że dziecko po prostu gada bzdury, czyli sprowadzamy je do parteru i pokazujemy, kto jest dorosły, a, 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 a kto jest dzieckiem i że ono, mm, no można powiedzieć, głupie jest, bo po prostu gada bzdury. To jest takie pośrednie oskarżanie alienatora. Natomiast takim bezpośrednim oskarżeniem alienatora może być: o, tata ci nagadał znowu głupot, a ty powtarzasz bez sensu. To jest takie łagodne. Mniej łagodne może być: o, ten debil znowu mąci ci w głowie. Czyli szczerze mówiąc, nie chcemy być alienowani, natomiast sami w pewnym sensie stajemy się alienatorami i przyjmujemy ich technikę, co powoduje, że dziecko, co powoduje, że dziecko z jednego domu, gdzie, e, gdzie odchodzi alienacja, trafia do nas, gdzie też odchodzi alienacja, tylko troszeczkę krócej. W związku z tym ważne jest to, żeby się od tego odciąć. Co można odpowiedzieć? Można odpowiedzieć, jeżeli, nie wiem, syn powie matce, ale ty jesteś wariatka. Więc można powiedzieć, wiesz co, skarbie? W zasadzie to masz chyba rację, bo ja jestem taka wariatka na twoim punkcie, ja się tak zwariowanie kocham, że już sama nie wiem, jak to wyrazić. Ja po prostu zwariowałem od tej miłości od ciebie. Tak, jestem wariatką. Chodź tutaj, skarbie, przytul się do mnie, bo po prostu ja bez ciebie już nie mogę. E, wtedy pokazujemy dziecko, dziecku, że, e, że kochamy je. E, pokazujemy, że ten tekst to tak szczerze mówiąc w ogóle nas nie ruszył, że niech ten alienator sobie mówi to, co on tam chce. E, widocznie dobrze mu z tym. E, no a my, my jesteśmy stabilni emocjonalnie, jesteśmy spokojni. Takie oskarżenia e, wrzucane w eter nie ruszają nas, nie ruszają nas i e, jedyne, co nas interesuje, to po prostu dziecko i, e, i miłość do dziecka. E, może być tak, że przyjdzie, nie wiem, córka do ojca i powie: wiesz co, tata, ty to jesteś złodziej i w ogóle mama mówi, że ty nie płacisz alimentów na nas. E, no to też widać, że przede wszystkim tutaj jest takie, alienator wikła dziecko w wasze finansowe sprawy. No ja, ja zakładam, że płacisz te alimenty. No znaczy alimenty tutaj to, to jest taki przykład. Generalnie może być tak, że alienator e, Informuje dziecko oczywiście nie, nie, nie do końca o, o, o finansowych sprawach i, i przedstawia te sprawy w takim świetle, że e, ty tutaj działasz na szkodę alienatora, w ogóle ograbić go chcesz e, e, i przedstawia mu e, wasze sprawy finansowe. E, tutaj odpowiedzieć można, hmm, wiesz co, córuś, skarbie, no w zasadzie ktoś pierwszy raz mnie nazwał, e, ktoś pierwszy raz określił, że, że ja kradnę. No trochę mnie to dziwi, a ty, a ty co o tym sądzisz? I nie oskarżamy córki, że mówi bzdury. O alienatorze w ogóle nie ma tutaj mowy. Natomiast chcemy porozmawiać z córką. To jest też taki sygnał do tego, że jesteśmy otwarci na rozmowę. Nie boimy się tematów, które mogą się wydawać, które mogą się wydawać trudne. Córka albo podejmie temat, albo nie. To, co, to, co odradzałbym tutaj, bo czasami jest taka chęć, że, że rodzic wtedy idzie do komputera, drukuje wszystko albo mówi: chodź tutaj popatrz, tutaj są przelewy, wszystko płacę, matka oszukuje. Absolutnie nie, bo przede wszystkim dziecko będzie czuć, że cię to rusza, że może jednak to, co mówi mama, że jesteś nerwus i niezrównoważony, to może gdzieś jest prawda, bo zamiast ten czas spędzać z córką, to spędzasz przy komputerze i z kolei ty omawiasz z nią finansowe sprawy. Natomiast jest też duże prawdopodobieństwo, że jak córka wróci do domu, to wtedy albo sama powie alienatorowi, że tata to powiedział to i to i to i pokazał mi w komputerze, że, że jest tak i tak. Więc ty odkręcałeś to, co mówi alienator, i potem alienator ma na to czternaście dni, żeby odkręcić to, co ty odkręcałeś. I wtedy może powiedzieć, tak, no wtedy płacił, ale nie pokazał ci wszystkiego, bo za to nie zapłacił, a w ogóle to jeszcze nie wspomniał ci, że i tutaj idzie kolejny, e, e, kolejny cykl oczerniania ciebie i, e, i już takiej e, jeszcze większej alienacji. E, dzieci powinny być od tego z dala. E, więc możesz porozmawiać z córką. Córka albo podejmie temat, e, albo nie. Częściej dzieci mówią tak, a nie, nie, dobra, i się wycofują. E, ja bym dodał jeszcze na końcu, ok, jeżeli nie chcesz porozmawiać o tym teraz, to spoko, ja rozumiem, ale jeżeli kiedykolwiek byś się chciała spytać o coś, albo by cię coś nurtowało, albo dręczyło, zawsze śmiało przychodź, pytaj się i jeżeli tylko będę mógł, to ja ci wszystko Na, na wszystkie pytania odpowiem. I tutaj dajemy taki sygnał dziecku, że nie boimy się tematów trudnych, że ma swobodę rozmawiania o wszystkim z nami, o wątpliwościach, które ma, bo, bo w domu, w którym jest, jest w systemie zakazów, nakazów, przede wszystkim jeżeli chodzi o ciebie. Musi się alienatorowi podporządkować, musi mieć, podporządkować w ten sposób, że musi mieć zdanie jak alienator, bo jeżeli ma inne, to wtedy, to wtedy jest od razu presja i ciśnienie. Natomiast ty mu pokazujesz dziecku, że, że dziecko może mieć inne zdanie niż ty. I dziecko czuje się swobodnie wtedy. I dziecko czuje się swobodnie wtedy. Więc generalnie chodzi o to, żeby dziecku zapewnić w tym czasie, kiedy z tobą jest, przede wszystkim to, że będzie czuło spokój, będzie czuło taką wewnętrzną ulgę, nie, nie, nie będzie czuło presji, nie będzie czuć, że jest z alienatorem numer dwa, że, że, że jest z kolei z rodzicem, który drugiego rodzica obgaduje, bo to, to ono już ma w domu, to, to już starczy. I na dłuższą metę, długofalowo to działa, bo dzieci będą to pamiętać w przyszłości, że ten rodzic to, mimo że rozeszliście się i na przykład jesteś alienowaną matką, to w przyszłości dziecko pamiętać będzie, że mama nigdy nie mówiła o tacie źle. Ale pamiętać będzie, że tata o mamie ciągle mówił źle. I vice versa, tak? I jeżeli jesteś alienowanym ojcem, to nie mów źle o swojej ekspartnerce, bo, no bo przede wszystkim nie baw się w alienatora. No a poza tym dziecku dajesz sygnał, że okazujesz, może, może już nie kochasz tej alienatorki, no ale okazujesz jakiś e, szacunek, no bo w sumie jest matką twoich dzieci. No, kiedyś coś tam was połączyło, miłość i, i, i to dziecko jest e, efektem tej miłości. No zakładam. E, dobrze jest wychodzić do dzieci e, z poziomu komunikatu ja, e, czyli jeżeli dziecko coś powie, to, to nie mówić, ale bzdury gadasz, bo to już jest ocenianie. E, nie oceniać e, tego, co mówi dziecko, tylko wyjść z komunikatu ja, który to komunikat e, wygląda w ten sposób, że, e, że, e, że mówisz ja, mówisz jak się czujesz, gdy coś się dzieje.
I ewentualnie możesz, możesz mówić swoje oczekiwania na przyszłość. Jeżeli dziecko powie, ale ty jesteś głupi, no to, no to zły komunikat będzie taki, o, matka ci nagadała. No to przekazujesz przede wszystkim komunikat, że też ży-, żywisz taką niechęć do, do matki, nawet jeżeli powiesz matka, tak, już nie mama, tylko matka. No i że gdzieś tutaj matka albo mama dziecka miała rację, że, że ciągle w tobie jest ta złość i ty jesteś zły. No natomiast jeżeli dziecko ci powie, ale ty jesteś głupi, to z poziomu komunikatu ja można, można powiedzieć, wiesz co, skarbie, kocham cię bardzo, ale tak przykro mi jest tak, kiedy tak mówisz. I tak się w ogóle dziwnie jakoś czuję, bo, bo ja cię bardzo kocham i praktycznie z- zrobiłbym dla ciebie wszystko, a ty mi mówisz to, tak, takie rzeczy. No w ogóle mi się tak jakoś serce kroi. Można dodać także bardzo cię proszę, nie mów na przyszłość tak, bo, no bo dziwnie się z tym czuję i nie za bardzo wiem, jak mam reagować. E, więc nie osądzamy tutaj dziecka, mówimy o sobie, a nie o dziecku. Mówimy o tym, co my czujemy z tym wszystkim i możemy też powiedzieć e, mm, oczekiwania, jak, jakie mamy w stosunku do dziecka. Nie, ja nie życzę sobie, żebyś tak do mnie więcej mówił, jestem twoim ojcem e, i masz mnie uszanować. Bo to e, dziecko pod wpływem strachu może, może przestać tak, tak, tak mówić, ale wróci do alienatora i powie, wiesz co, no faktycznie to tam mnie skrzyczał, miałaś rację, on jest w ogóle głupi e, i w ogóle jakiś nerwus. Mm.
Chyba, chyba jej nie leży, wiesz, chyba nie.
Dzieci, dzieci pamiętać będą to, e, że byłeś spokojny, że byłeś opanowany, e, że nie żywiłeś jakiejś nienawiści i złotki, złości do, e, do alienatorki, e, mimo że do tego masz pełne prawo. E, ja wiem, że, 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 że to może być czasem ciężko i e, aż w środku gotuje się, jak, jak dziecko coś mówi, żeby wykrzyczeć i wyjaśnić. E, ale generalnie odradzałbym to. Dziecko musi czuć, że ten drugi rodzic jest stabilny, silny jak skała, e, nie może go ruszyć byle co, że, że generalnie w rodzicu tym może mieć oparcie, że jeżeli będzie miał jakiś problem albo jakąś sprawę, to będzie mógł się do niego zgłosić, będzie mógł się o coś spytać. I długofalowo to działa. Długofalowo to działa na twoją korzyść i długofalowo działa to też na niekorzyść alienatora, co działa na twoją korzyść. Przykładem takim tutaj jest dla mnie Ryan Thomas to jest już no, w tej chwili mężczyzna i krótka historia jego to jest, to jest taka, że, że on był dzieckiem alienowanym przez wiele, wiele lat i nie był alienowany tylko przez matkę, ale przez matkę i, i tak jak on to określa, reżim, więc tam wchodziła matka, chyba babcia, dziadek, jakieś ciocie, więc to dziecko, on był sam i on był po prostu przez tych alienatorów, przez tę matkę i przez ten system cały wspomagaczy tych, tych Flying Monkeys, tych, ta matka wspierana była. On określa to jako reżim, więc to już samo to świadczy o tym. I on po wielu latach tej alienacji jak gdyby z powrotem odzyskał kontakt z ojcem i na obecną chwilę określa to, że to jest najlepsza relacja, jaką kiedykolwiek mógł mieć. O matce przez cały czas odnosi się z szacunkiem, no bo pewnie miał też z nią miłe chwile. Natomiast wyczuć w wypowiedziach jego można to, że on do matki odnosi się z szacunkiem, ale o ojcu, od którego był alienowany lata, lata, odnosi się z wielką miłością i się ogromnie cieszy z tego, że z powrotem z ojcem jest i ma z nim fantastyczny kontakt. I określa, że to jest kontakt, jakiego nigdy wcześniej nie miał. Więc jeżeli chcecie, to Ryan Thomas ma chyba swój kanał na YouTubie, który się nazywa Ryan Thomas Speaks. Jeżeli także byście chcieli obejrzeć jego filmy oraz inne w wersji polskiej, przetłumaczone na język polski, to bardzo gorąco polecam Wam profil na Facebooku Bartłomieja Brzozowskiego, który, który robi fantastyczną robotę i, i tłumaczy filmy poświęcone alienacji, narcyzmowi. I między innymi wśród tych filmów jest właśnie, to jest, jest też cykl filmów, w których jest Ryan Thomas. Reasumując, jeżeli będziecie czuć, że jesteście oczerniani, to przede wszystkim nie atakować alienatora, chociażby nie wiem jak korciło, nie wyjaśniać, nie usprawiedliwiać się, pokazywać miłość dziecku, pokazywać mu to, że może z wami mówić swobodnie, że może mówić z wami na każdy temat, e, mówić od siebie, czyli używać tego komunikatu ja. E, Ten komunikat działa w dwie strony, tak? No bo dziecko może powiedzieć, że ale głupi jesteś i wtedy można powiedzieć, skarbie, ale mi przykro, jak tak do mnie mówisz i mi się serce kraje. Bardzo cię proszę, nie mów tak do mnie na przyszłość, no bo No bo wtedy też nie, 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 niezbyt wiem, co, co mam odpowiadać i się tak głupio czuję. Natomiast też komunikatu ja używać do chwalenia dziecka, tak? E, skarbie, no po prostu bardzo się cieszę, e, że przyszedłeś i że mogliśmy zjeść razem obiad i że poszliśmy do kina, było fantastycznie. W ogóle czekam na tę chwilę, kocham cię, chodź tutaj, przytul się do mnie, niech, niech cię uciskam. E, komunikaty, które ma dziecko do was, typu wariatka, idiotka, e, przyjmować tak jak żeby spływały po was jak, jak po kaczce. Musicie być skałą. Dziecko musi czuć, że jest, że, że może mieć was oparcie, że jesteście silni, e, a nie, że sytuacja ta zrobiła z was jakiś, jakiś mazgajów, że e, straciliście swoją męskość, a e, kobiety, że mm, no nie wiem, że są roztrzęsione, e, niestabilne e, i że wszystko to, co o nich mówi ojciec, to prawda. E, no jeszcze może jedna rzecz przyszła mi na myśl, że bardzo często e, może być tak, że e, dziecko jest z wami, ale z wami także, nie wiem, są dziadkowie, babcie i tak dalej. E, z tego, co zauważyłem, to bab-, babcie i dziadkowie, oni tak czują intuicyjnie, że e, żeby się nie, nie, nie wtrącać, więc poruszają z dziećmi tematy neutralne bardziej, typu jak tam w szkole, jak na zajęciach sportowych. Ale może warto też powiedzieć, żeby... To jest chyba ostatni raz, kiedy nagrywam film w tym miejscu. Ale może warto też wspomnieć, żeby, żeby osoby, które będą przebywać z swoim dzieckiem, też nie atakowały alienatora. Tak? Twój związek z alienatorem to jest historia i, i to było, i się nie wróci. Ja przede wszystkim będę już kończyć. Jeżeli odpowiadała Ci treść tego filmu, to bardzo proszę o łapkę w górę i subskrypcję. Ja ze swojej strony życzę Wam dużo wytrwałości, dużo cierpliwości, dużo miłości do Waszych dzieci, nadziei na przyszłość, ponieważ też chcę wrzucić za jakiś czas film o, o takich powrotach dzieci z powrotem do rodziców alienowanych, bo one gdzieś tam głęboko w serduszku czują i przekonany jestem o tym. Więc życzę Wam cierp- cierpliwości, wytrwałości, nic na siłę, nie od razu, wolno i dużo pozytywnej energii. Jeżeli chciałbyś się podzielić swoją historią albo chciałabyś się podzielić swoją historią, to bardzo proszę pisz na adres, pisz na mail, którego adres znajdziesz pod filmem. Ja tymczasem żegnam się, pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia.